Janoti. Kiedyś, w bardzo dawnych czasach, w górach mieszkało niewielu ludzi. Roiło się natomiast od zwierząt. Od osady do osady było daleko, a dróg niemal żadnych. Na odludnych wyżynach spotykała się najczęściej bieda z nędzą, a kiedy nadeszła zima i chwytały mrozy w małych gospodarstwach, rzeczywiście kiepsko się wiodło. Im wyżej w górach, tym trudniej się żyło, ale tym bliżej było jasne słońce. To ono właśnie dodawało ludziom sił i odwagi, by zdobyć środki do życia przy pomocy fortelu, skoro z uczciwej pracy trudno było wyżyć. Pewnego razu na wiosnę Janoti, syn ubogiej wdowy z wioski położonej wysoko nad morzem, a blisko obłoków, postanowił wybrać się w świat. Albowiem biedy w rodzinnej chacie miał już powyżej uszu. Mamo, daj mi, bardzo cię proszę, ziarnko grochu i pajdę chleba, pójdę w świat, ja szczęścia szukać, powiedział do matki. A po co ci, mój synku, jedno ziarnko grochu? Wdowa załamała ręce. Już ty się, droga mamo, o mnie nie martw. Daj mi ziarnko grochu i pajdę chleba. Niebawem tu do ciebie wrócę.
Janoti pożegnał się z matką, ruszył w drogę, stawiając pierwszy krok prawą nogą. I nim słońce skryło się za góry, minął wiele wzgórz i dolin. Kiedy mrok już zapadł, stanął przed dużym gospodarstwem. Dobry wieczór, gospodarzu, zawołał od furtki. Przyszedłem spytać, czy nie zechcielibyście mnie i mój groszek przenocować. Cały dzień wlokłem się drogami, bezdrożami. W stodole dość miejsca na sianie, odparł gospodarz. Gospodyni właśnie kończy przyrządzać wieczerzę, a i świeży chleb się znajdzie na stole. Witaj i wejdź dalej. Zupa okazała się gęsta, chleb chrupiący, a więc Janoti najadł się dosyta i długo się jeszcze potem oblizywał. Po wieczerzy położył groszek na otwartym oknie. Sam zaś udał się do stodoły, gdzie natychmiast zasnął i spał jak zabity. Rano wyszedł na podwórze, naczerpał wody ze studni, a tu widzi, że dwie kury biją się o jego jedyne ziarnko grochu. Ach, biada, gospodarzu! Zawołał ile tchu w płucach, a kiedy gospodarz przybiegł, Janoti opowiedział mu, jakie nieszczęście go spotkało. Miał tylko jedno, jedyne ziarenko grochu i dwie kury się o nie pobiły. Nie wziąłem go do stodoły, żeby mi nie wpadło w siano, a teraz tak ogromną poniosłem szkodę, wzdychał Janoti. Gospodarz wybuchnął śmiechem. Ha! Tak głośno krzyczałeś, żem sobie pomyślał, że stodoła się pali. No ale z czym ja teraz w świat pójdę? Lamentował Janoti. Przez te żarłoczne kury nic a nic mi już nie zostało. Gospodarzowi zrobiło się żal młodego człowieka. Kur na podwórzu miał sporo. Machnął więc ręką. Wiesz co, Janoti, weź sobie szybko zamiast groszku kurę i zmykaj stąd aż żwawo, dopóki gospodyni nie wyjdzie za próg.
Janotiemu nie potrzeba było dwa razy tego powtarzać. Niebawem znajdował się już za najbliższym pagórkiem. W ciągu dnia minął ich niemało, bowiem raźnie maszerował. Kiedy słońce stoczyło się już na szczyt, za szczyty gór, znalazł się znów przed dużym gospodarstwem. Dobry wieczór, gospodarzu, wołał już z daleka. Przyszedłem spytać, czy byście nie przenocowali mnie i mojej kury. W stodole dość miejsca na sianie, odparł gospodarz, a wieczerza lada chwila będzie na stole. Gospodyni dobrze przybysza nakarmiła. Nic więc dziwnego, że spał do rana jak zabity. Gdy tylko wstał, wypuścił kurę na podwórze, a tu nagle wyskoczyły psy. Zaczęły ją gonić po wszystkich kątach, tak że w końcu wpadła między świnie, które przestraszyły się, zaczęły krzyczeć, kwiczeć i miotać się to tu, to tam. No i raz dwa było już po nieszczęsnej kurze. Ach, biada, biada, gospodarzu, zawołał Janoti. A kiedy gospodarz przybiegł, zaczął lamentować Janoti żałośnie, wyjaśniając, że przez te świnie stracił wszystko, co miał. Nie jęcz mi tu, przecież jesteś mężczyzną. Przyjdzie gospodyni i da ci kurę, żebyś nic na tym nie stracił. Ach, wzdychał Janoti jeszcze żałośniej. Mojej kury żadna zwykła kura nie zastąpi. Gospodarz podrapał się za uchem i zmarszczył czoło. W końcu wziął stary worek i wsadził doń okrąglutkie prosie. Masz tu hojną zapłatę za twoją kurę. A teraz zmykaj stąd, ile sił w nogach, póki nie ma tu gospodyni. Młodzianowi niczego więcej nie było potrzeba. Natychmiast ruszył wesoło przed siebie. Pod wieczór stanął u wrót bogatego gospodarstwa. Dobry wieczór! Przywitał się grzecznie i spytał, czy mógłby tu wraz z prosięciem przenocować. W stodole na sianie miejsca dosyć, rzucił gospodarz przez ramię.
A w izbie czeladnej dadzą ci wieczerzę. Janoti wypuścił prosie z worka na podwórze. A wtedy właśnie pasterze przypędzili z, z łąki stado wołów. Prosie przestraszyło się, zaczęło biegać tu i tam głośno kwicząc. Woły spłoszyły się i zadeptały prosiątko. Rano, kiedy młodzian opuszczał już gospodarstwo, zatrzymał się na chwilę przy właścicielu. Wasze woły zdeptały wczoraj moje prosie. Dajcie mi więc teraz wołu, żeby wynagrodzić moją stratę. Znikaj mi z oczu, pókim dobry, krzyknął gospodarz. Słyszał to kto kiedy? Wołu za prosie? Próżno żądasz odszkodowania, bo twoje prosie nie powinno było biegać po moim podwórzu. Jak mi nie dacie wołu, zagroził Janoti, rzucę na wszystkie wasze woły najsroższe przekleństwo. Połamią sobie nogi, potopią się w wodzie, zmożą je rozliczne choroby. Gospodarz przestraszył się tak, że zbladł jak ściana. No, no, tylko mi tu nie groź na moim własnym podwórzu. Bierz co rychlej młode wołu, zmykaj, póki się nie rozmyślę. Powinienem był wczoraj wyganić cię kijem i poszczuć psami, a nie udzielać gościny takiemu darmozjadowi. Odchodząc z pięknym młodym wołem, Janoti uśmiechnął się pod wąsem. Ale po chwili przyspieszył kroku, bo gospodarz przecież mógł zmienić zdanie. Szedł drogami i ścieżkami, aż tu nagle natknął się na pasterzy pędzących z pastwiska wielkie stado wołów. Hola, a dokąd ty idziesz z tym jednym nędznym wołkiem? Spytał jeden z pasterzy. Prosto tam, gdzie mnie nogi niosą, odparł Janoti. Wybrałem się w świat szczęścia szukać i wysłużyłem sobie tego oto wołu. A po co ci on? Dziwił się stary pasterz. Nie masz przecież gospodarstwa. Będziesz miał z nim tylko kłopoty. Wiesz co? Lepiej sprzedaj go naszemu panu. W drodze bardziej ci się przyda sakiewka pieniędzy.
No, po długich namowach Janota, Janoti zgodził się i wołu dobrze sprzedał. A potem w pobliskim miasteczku kupił od rzeźnika długi woli ogon, aby mieć pamiątkę po bydlątku, i z sakiewką u pasa znów podjął wędrówkę w daleki świat, drogami, bezdrożami, przez góry i doliny. Kiedy słońce chyliło się już za wysokie góry, młodzian zbliżał się właśnie do pańskiego zamku na skale. Pod nim płynęła rzeka. Wokół zaś rozciągały się moczary. Skierował się wprost ku nim, wcisnął woli ogon na skraju mokradła, tak jakby zwierzę już się w nie zapadło i tylko ogon z błota sterczał. A potem udał się do zamku i pokłonił się nisko panu oraz jego córce, piękniej jak słoneczny poranek. Dobry wieczór! Idę z daleka. Nie znam drogi i zabłądziłem. Przyszedłem więc tu, aby poprosić o nocleg dla siebie, no i skrawek pastwiska dla mojego bydlątka. Wśród służby i dla ciebie znajdzie się miejsce. A jak poprosisz, to nakarmią cię i napoją. A kiedy twoje bydlątko się napasie, zaprowadź je do obory i dobrze przywiąż, postanowił pan. Służba jadła właśnie wieczerzę w kącie dziedzińca. Janoti przysiadł się do nich i śmiało sięgał do misy. A kiedy już oblizał łyżkę po ostatnim kęsie, przyłączył się do wesołej czeladzi, która sobie cicho podśpiewywała. Jego głos brzmiał dźwięcznie i czysto. Z komnaty wyszła córka pana zamku. W milczeniu słuchała śpiewających, a z Janotiego ani na chwilę nie spuściła wzroku. Niebawem służba porozchodziła się. Młody zaś wyszedł przez furtę z dziedzińca, że niby to idzie do swojego wołu. Nagle dziewczyna usłyszała wołanie. Ratunku, na pomoc, wół mi się topi! Wydało się jej, że to głos Janotiego i pospiesznie przebiegła przez mostek nad mokradła, aby dopomóc młodzieńcowi. Ledwie jednak wzięła do ręki woli ogon i pociągnęła go z całej siły, ogon został jej w dłoni.
Straciłem przez was wołu, utopił mi się w pańskich mokradłach, krzyczał młodzian, kiedy dziewczyna zaprowadziła go do swojego ojca. W zamian za to proszę mi teraz dać córkę za żonę. Pan na zamku otwierał już usta, aby dać Janotiemu wyraźnie do zrozumienia, że nie dla takiego nicponia kasztelańska córka. Ale dziewczyna uprzedziła ojca. Tupnęła tak, że podłoga zadrżała. O, co to to nie! Ja mam być odszkodowaniem za twoje bydle? Jeśliś poniósł szkodę, znajdzie się dla ciebie sztuka złota albo i dwie. Żebyś nie mówił, żeś odszedł stąd jak żebrak. Ale jeśli powiesz, że ci się podobam, to zupełnie inna sprawa. Dodała dziewczyna, bo prawdę mówiąc z trudem odrywała wzrok od przystojnego młodziana. No nie gniewaj się na mnie, ale naprawdę mi się podobasz, powiedział Janoti i serce drgnęło w nim radośnie, kiedy znów objęła go spojrzeniem i czule się do niego uśmiechnęła. Tak czy inaczej, wkrótce odbyło się na zamku wspaniałe wesele. Dostojnych gości zjechało się tu tylu, że między ich głowami nawet jabłko by się na ziemię nie stoczyło. Wszyscy bawili się, radowali. Najweselsi jednak byli sami młodzi małżonkowie. A potem Janoti uściskał swoją matkę. Widzisz, droga mamo moja, powiedział, poszedłem ja w świat z jednym ziarnkiem grochu, by szukać szczęścia. I spójrz, jak mi się powiodło. Od tego czasu Janotiego i jego rodziny nie opuszczały szczęście i zadowolenie. I tak było aż do końca ich życia.